Co tam się działo? Frysztak wjeżdża w Nawrockiego i Kaczyńskiego. Na sali wybuchła awantura. Zobacz!
Panie Marszałku, panowie premierzy, szanowni państwo, no jak grudzień, to Kaczyński śpi do południa, ale to jest też moment, w którym warto zapytać pana posła Kaczyńskiego o to, jak jego ludzie, człowiek Demolka z Ministerstwa Aktywów Państwowych, pan Sasin, albo ten, co ostatnio snusiarz, który wprowadził się na krakowskie przedmieście, pan Nawrocki, ostatnio ciepło wypowiadają się o Grzegorzu Braunie. O Grzegorzu Braunie. To jest czas, abyście odpowiedzieli na pytanie, czy Grzegorz Braun to jest wasz polityczny kolega? Czy to jest pytanie, czy Grzegorz Braun jest waszym koalicjantem już teraz? Czy jest człowiekiem Kaczyńskiego? Czy jego antysemityzm i antyunijność jest czymś, co akceptuje Jarosław Kaczyński? Mamy prawo wiedzieć. Wszyscy Polacy mają prawo wiedzieć, do czego posuniecie